Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć troszeczkę o modlitwie w duchu. Czyli dokładnie ta modlitwa w duchu, ona polega na modleniu się w myślach, czyli jakby rozpoczynamy modlić się w myślach, a następnie, i tutaj mówię o różańcu, nie? A następnie y, może być tak, że łączymy się jakby ze swoim sercem i czujemy tą modlitwę nawet głęboko w sobie, w sercu. Czyli dlatego piszę, że tu jest ta, że ta modlitwa właśnie to jest modlitwa w duchu, nie? Wtedy o co chodzi właśnie w tej modlitwie? Czyli kiedy ona jest, ona jest zawsze skuteczna, nie? Ta modlitwa, ale kiedy ona y, najbardziej pomaga i kiedy ja ją y, najczęściej stosuję, czyli w, wtedy, kiedy chcę się odiz- odizolować od świata zewnętrznego, czyli dokładnie od hałasu, od hałasu, który y, mnie y, otacza, y, przykładowo, nie? Przykładowo jak jestem w jakimś miejscu, przykładowo w tramwaju, gdzie jest szum, gdzie jest, gdzie jest hałas, wtedy, wtedy ta modlitwa w duchu, ona jest po prostu takim, takim zamknięciem się w sobie dokładnie, czyli jakby zamknięcie się razem z tą modlitwą i to, co już jest na zewnątrz, tego się nie słyszy tak wyraźnie, czyli jest takim jakby odizolowaniem się od tego świata zewnętrznego i dokładnie od hałasu. No i, i to jest właśnie, właśnie w takich sytuacjach ta modlitwa jest bardzo skuteczna. Czyli dzięki właśnie takiej modlitwie odcinamy się od, od tego hałasu i modlimy się wewnątrz siebie. I no, no i wiadomo, jak ta modlitwa wygląda, nie? Że tutaj nie poruszamy ani ustami, ani nic nie wypowiadamy, tylko modlimy się wewnątrz dokładnie siebie, nie? I, so, i tutaj możemy też, jeżeli to jest różaniec, to możemy też po prostu trzymać wyraźnie różaniec w ręku i tylko zmieniać te zdrowaś, zdrowaś Maryjo, nie? Żeby, żeby te wszystkie dziesiątki, żeby właśnie odmawiać w duchu. Ja kiedyś taką sytuację miałem, że byłem w kościele, byłem, no to było fakt, że to było przed mszą chyba, nie wiem, z dwadzieścia minut, no i odmawiałem różaniec i jakieś tam dwie kobiety usiadły przy ławkę wcześniej i zaczęły po prostu no, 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 no głośno rozmawiać między sobą, nie?
Czyli, czyli mi to zaczęło przeszkadzać, nie? I miałem już nawet uwagę zwrócić, bo ja się wtedy modliłem różańcem i chciałem go też dokończyć przed mszą, nie? Ten różaniec, nie? No ale jakoś tam się powstrzymałem od tego, nie zwróciłem tym kobietom uwagi, no ale właśnie, żeby się odciąć od takiej sytuacji, to tu jak najbardziej polecam tą modlitwę w duchu, nie? Wtedy, wtedy po prostu nawet jeżeli takie coś jest, to nie trzeba nikomu, mówię szczerze, nie trzeba zwracać tej uwagi, żeby, żeby był cicho, tylko jeżeli się zaczniesz modlić w duchu, to jakby te kobiety są, jest jakby taka, taka ściana się robi od tych głosów, nie? Czyli od tego hałasu, od, od tego dokładnie, bo to mówię na przykładzie tych dwóch kobiet, o czym one rozmawiają, czyli jakby dokładnie już nie, nie słyszysz tego, o czym one rozmawiają, czyli to cię w ogóle nie interesuje, tylko słychać taki szum, nie? Że rozmawiają, nie? Czyli to jest, na tym polega to, to odcięcie. Dlatego właśnie jest to właśnie taki pomocny rodzaj modlitwy, kiedy jesteśmy w jakimś właśnie miejscu zaludnionym, nie? No i jest po prostu ten hałas, bądź też taką drugą stronę zobaczyłem tej modlitwy, kiedy ona jest przydatna, wtedy kiedy my przykładowo, przykładowo jesteśmy w przychodni, bądź jesteśmy w jakiejś grupie ludzi i, i też jakby czekamy w tej kolejce w przychodni i, i też niektóre osoby rozmawiają i chcemy się pomodlić. No oczywiście możemy jak najbardziej wyciągnąć różaniec i zacząć się modlić po cichu, nie? Ustami, nie? Ale możemy też wyciągnąć różaniec i zacząć się modlić w duchu, nie? Czyli, czyli jakby ukryć tą modlitwę i, i jeszcze dodatkowo ukryć się z tą modlitwą. Oczywiście jeżeli trzymamy różaniec, no to, no to wiadomo, że, że się modlimy, nie? No ale możemy to też tę zdrowaś Maryjo na, pal- na palcach liczyć, nie? Czyli na przykład możemy całkowicie się ukryć, bo możemy po prostu, no, jakby nie chcieć, żeby ktokolwiek wiedział o tym, że my się modlimy. I też takie sytuacje są często, że, że my czasami nie chcemy, nie chodzi tutaj o to, że się wstydzimy wiary, ale że nie chcemy, żeby ktokolwiek wiedział, że, że my się modlimy. Czyli taką sytuację mogę podać, kiedy się przykładowo rodzice kłócą, czy jest jakaś awantura w domu, nie? No i nie da się tego po prostu uspokoić, no to jeżeli tutaj człowiek się na głos zacznie modlić, no to ale właśnie wtedy, nie? Przykładowo, jeżeli zacznie się modlić w duchu przykładowo i, i, i na palcach te zdrowaś Maryjo po prostu sobie odliczać, to jakby też odcina się od, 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 od tego, od tego hałasu, od, od tej awantury, że tak powiem, od tych szumów, ale też tu myślę, że dzięki tej modlitwie jakby wnosi do, do, do tego domu spokój, nie? Czyli dzięki tej modlitwie może też zapanować w domu spokój, nie? Czyli on może po prostu na to wpłynąć tą modlitwą właśnie zakrytą, ukrytą, czyli dokładnie modlić się w duchu, tak że nikt nic nie wie, nie? A może nagle się po prostu y, wszystko uspokoić, nie? I, i dlatego jak najbardziej też właśnie polecam taki rodzaj modlitwy. Tak jeszcze dodam, że mi to bardzo pomaga. Ja lubię właśnie się w duchu modlić przed zaśnięciem, nie? Czyli tu już wtedy ja nie liczę zdrowaś Maryjo, nie liczę ani na palcach, nie liczę, nie biorę do ręki różańca, po prostu tylko odmawiam w duchu i, i, i jest taki moment, nawet nie wiem kiedy zasypiam, nie? Czyli to jest dla mnie też takim uspokojeniem, bo czasami są też różne sytuacje, które, o których ja myślę, które mnie przygniatają z tego danego dnia. No i właśnie ta modlitwa właśnie w duchu, kiedy, kiedy ja już zasypiam, nie kiedy ja się właśnie zaczynam modlić, tak właśnie w środku, w sobie, ona mi wtedy jakby pomaga też odizolować się od tych różnych po prostu nieprzyjemnych czy też przykrych sytuacji. Także jak najbardziej polecam modlitwę w duchu. Także tym się dzisiaj dzielę. Dziękuję. Z Panem Bogiem.